Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Ratcheta i Clanka i lecimy sobie dzisiaj na następną planetę, czyli na planetę Kerwan, aka Metropolis, naszym statkiem i powiem wam, już mamy pierwszy statek, znaczy no już mamy nasz statek, no zaczyna się tak naprawdę zabawa. To co, to lecimy na planetę Kerwan. No. I w ogóle tutaj jest najprawdopodobniej jeden z najfajniejszych ekranów ładowania ever w grach. No, może nie dla tych, którzy mieli serio porysowaną płytę. <laughs> Sirlex mówi o tobie. Nie ci, którzy właśnie mieli serio porysowaną płytę i statek im krążył w tym kosmosie nie wiadomo ile, ale tak to nie wiem, to jest... Pamiętacie, kojarzycie, jak teraz w grach robią takie triki, że właśnie na przykład płyniecie łodzią czy coś, nie? I macie ekran ładowania wtedy tak naprawdę. Na pewno kojarzycie takie coś, takie triki deweloperów, takie ukryte ekrany ładowania. No, guess what? Gra z 2002 roku, zrobiona przez Insomniac Games i wydana przez Sony, tak w ogóle zapomniałem powiedzieć, która już to robiła, więc no. I tak w ogóle to idziemy sobie tutaj w lewo. I też tak w ogóle kolekcji HD nie robiło Insomniac. Kolekcję HD robiło Idle Minds i jestem pewien, że Insomniac o wiele lepiej by sobie z tym poradziło.
Welcome to the Captain Qwark Fitness Course. If you're strong enough, fast enough, and clever enough to beat my fitness challenge, you will receive a reward from my head trainer. Simply make your way to the third island to complete the course. Good luck! Qwark Enterprises is not responsible for sprains, broken bones, snapped tendons, bruised egos, or accidental death incurred while taking the challenge.
Excuse me, Captain, but we have more pressing issues. We urgently need your assistance.
Clank?
Yes?
Do you notice anything unusual about Captain Qwark?
Well, I find the fact that he has a spring where his leg should be to be quite puzzling.
And why do you think that is?
Possibly an injury incurred while battling evil?
<laughs> This isn't the real Captain Qwark, you numbskull. It's a robot.
Oh.
No to prawda. Clank, ty kasztanie. Ale no cóż, w każdym razie uważam, że Insomniac o wiele lepiej by sobie poradziło z kolekcją, jak już mówiłem, bo Insomniac to jest bardzo quality developer, nawet że no ostatnio to, co robią z Ratchetem i Clankiem, nie za bardzo mi się podoba, bo poszli bardzo w stronę takiej dziecinności, a Ratchet i Clank zawsze było też tak i dla dzieci, taki trochę edgy czasami. To było fajny, taki idealny balans i to było wyjątkowe, a teraz mamy bardziej skierowane dla dzieci, no ale z drugiej strony rozumiem, opłaca im się to. Rozmawiałem ostatnio z moim znajomym na ten temat i no jak najbardziej im się to bardziej opłaca niż kierowanie do takich grup. No bo no, nie, ludzie i tak nie sklasyfikują czegoś takiego jak Ratchet i Clank jako grę dla hardkorowych graczy, tylko bardziej fani by grali. Sami tacy zagorzali fani i oni by byli zadowoleni, a inni tak naprawdę nie odczuliby różnicy, bo pewnie większość osób to myśli sobie, o Ratchet i Clank, o jakaś gierka o zwiedzaniu planet i w ogóle fajna gra dla dzieci, platformówka i no. No ale no jest wiele takich przypadków, kiedy tak naprawdę gry są robione pod fanów. Kingdom Hearts. <clears throat> Ja jestem wielkim fanem Kingdom Heartsa, ale Kingdom Hearts jest mocno robiony pod fanów. Ja tylko jako przykład. Nie mam tendencji do mówienia o innych grach, ale coś tam wspomnę jako przykłady, żeby nie było, że Sebulba, mówiłeś, że jest dużo takich przykładów, a nie podałeś żadnego. No, żeby nie było, nie? Tak po prostu. Tak. W ogóle Kerwan to jest zaskakująco dobrze wyglądająca planeta, zwłaszcza jak na standardy PS2. To też trzeba pochwalić Insomniac za to, że razem z Naughty Dog, które w ogóle znacie pewnie dzisiaj, robiło cuda na PS2 i naprawdę gratulacje.
Listen up, you lard balls. That was the most pathetic display I have ever seen on that obstacle course.
What do you mean?
We finished the circuit, ma'am.
Oh, yeah, but it is weak, weak, weak. When I was competing, I would devour courses like that for breakfast.
Bet that's not all.
If it were up to me, you would drill, drill, drill for the rest of the day. But somehow you managed to impress that fool Captain Qwark.
Captain Qwark knows about us?
He certainly does. And worst of all, he wants me to give you a prize for that ridiculous performance.
Cool, what is it?
I'm supposed to give you a swing shot, so you can sway to and fro like little insects.
All right, let's see it.
Not so fast. Today the two of you disgraced my obstacle course, so I am going to make you pay.
But that prize is ours from the captain. That's not fair.
Too bad, life's not fair.
Tak, jak widzicie, 1000 śrubek. Wiele osób na to narzeka, ja też swego czasu na to narzekałem, ale przyznajcie, to ma też swój klimat, że ludzie od nas zdzierają. Wtedy czuć po prostu, że ta galaktyka jest naprawdę żywa.
Sweet! I bet Captain Qwark uses stuff like this all the time.
Ha! Real men can swing without silly toys like that. The two of you make me sick.
Okej. Ale ja jestem osobiście happy. Mamy swingshota. Nawet, że się na nas fochnęła ta baba. Helga ona się bodajże nazywa. Tak. Jak widzicie, mamy też jedną z najbardziej charakterystycznych no, gadżetów, nie broni, w Ratchetie i Clanku, która w sumie już później chyba pojawia się tak naprawdę w każdej grze. Nie wiem, czy była jakakolwiek gra, gdzie Swingshot się nie pojawił. Ale no jeśli faktycznie, to proszę o... A, Quest for Booty chyba. No ale no nie wiem, no ale w każdym razie tak, to proszę o poprawienie mnie, jak będę mówił jakiekolwiek błędy na tym let's playu. A i w ogóle tutaj już chyba wchodziłem, ale mamy do kupienia blaster, którego na razie nie będziemy kupować, ale myślę, że go sobie kupimy, bo no to jest całkiem spoko broń. Chociaż i tak każdego można tak naprawdę załatwić pyrocitorem, nawet że ja... Oż ty. Nawet że ja do tej pory wszystkich załatwiam kluczem. Jakoś tak wolę, nie wiem. Przed chwilą zresztą próbowałem bombglowem i spudłowałem. Widzicie, mamy nawet podobne skrzynki jak w Crashu. Też wybuchowe, też zwykłe, też z przedmiotami. W tym przypadku z amunicją i z nanotechem, czyli z życiem, jak mówiłem już ostatnio zresztą. I w ogóle to, jak widzicie, ukończyliśmy tą pierwszą ścieżkę. Już mamy pierwsze dwie misje ukończone. Teraz robimy te dwie misje i żeby zrobić te dwie misje, musimy pójść tędy. A, i tak w ogóle to jeszcze jak widzieliście, możemy rzucić klucz jak bumerang i w sumie zapomniałem o tym ataku, ale to jak grałem trochę nowszego Ratcheta i Clanka, zapomniałem, że w ogóle coś takiego istnieje i nie pamiętam, żeby ta gra miała frame dropy na PS3, ale to może tylko przez HDMI, bo ogólnie gry na HDMI mają trochę frame dropów czasami i to jest zapewne przez to. O, patrzcie, tutaj mamy miejsce, które wiele osób by mogło pomyśleć, że jest nie do zrobienia, jak nie mamy blastera, ale spoko, możemy po prostu tego helikoptera nie ruszać. No bo zauważcie, że poza Bomb Glowem, który spada na ziemię de facto, nie mamy żadnych broni, które mają daleki zasięg, żeby trafić helikopter, bo mamy Bomb Glove'a, który no, spada na ziemię, mamy Pyrocitora, który jest miotaczem ognia. Także no. No i mamy też Swingshot. No Swingshot to jest gadżet. Zresztą patrzcie, nawet w menu tutaj gra nam to dzieli na weapons, czyli bronie i gadgets. No dobra, no to lecimy dalej. Schody ruchome.
Tak, i ogólnie to, co jeszcze wam chciałem powiedzieć, tak, mówiłem, że tam cuda graficzne zdziaływali razem. Tak, jeśli chcecie zobaczyć, jakie tak różne takie ciekawostki, typu takie techniczne bardziej też ciekawostki, jak o to chodzi, jak już wspomniałem o czymś takim, to polecam wam, jak gracie w inne Ratchet i Clanki, żeby zaglądać do muzeów Insomniac, bo tam naprawdę są fajne, ciekawe rzeczy, takie mega juicy stuff, jak się to mówi. Tak naprawdę, serio. Jeju, ja nie mogę po prostu, jak ja patrzę teraz, wiecie, tak z perspektywy czasu na te wszystkie latające, no latające auta tak naprawdę, to tak sobie myślę, kurczę, że też na PS2 coś takiego zrobili. Musiał robić niezłe wrażenie, zwłaszcza że kamera nawet jak się wchodzi na Metropolis, to tak idzie bardziej do góry.
Ratchet, that's the man we saw on the Infobot. Remember? He knows Captain Qwark.
Hey, you're that robot guy, right?
No, actually, I build robots. I myself am not a robot guy, per se. <laughs>
Nerd.
I like him.
So, now that we've cleared that up, what can I do for you?
Well, we saw your Infobot announcement. You were with Captain Qwark. We're trying to find Captain Qwark. We thought you could help us.
Your logic is commendable. However, I haven't seen Captain Qwark since we shot that commercial. Say, do you run on standard XP18 sister boards?
Version 7.66.
Back at ya. I may be able to help you out after all. How does a helipack upgrade sound?
Upgrade?
Natch, since he's a 766, I could have the little guy up and flying in no time. Of course, I'll just need my fee for service.
No tak, jasne, zapłaćmy kolejnego tysiaka.
Okay, this won't hurt a bit.
Hey, wait! Ratchet, am I cool now?
<laughs> Yeah, you the man, Clank.
You're welcome.
W ogóle poznajcie Ala, Al, którego, już tego teraz nie zobaczycie, którego język został skrzywdzony przez kolekcję HD, ale spokojnie, został jeszcze bardziej skrzywdzony przez reboot 2016 Ratcheta i Clanka 1, więc jak widać zawsze może być gorzej. A teraz patrzcie, co mamy. Mamy helipaka. Jedna z najbardziej charakterystycznych też rzeczy, jak chodzi o Ratcheta i Clanka. Możecie nie wiedzieć, o co w tej grze chodzi. Na pewno znacie helipaka. Na pewno widzieliście, jak ludzie w to grają i robią o właśnie tak. Na 100%. W sensie, no, jeśli w ogóle znacie tą grę, jeśli oglądaliście jakikolwiek gameplay. Bo wiadomo, że nie każdy zna tą grę. O Jezu, ale mnie przestraszył.
Uff, no dobra. Ammo, ammo, ale by się przydało trochę życia, bo właśnie, jak widzicie, mamy tylko 4 punkty życia, więc trochę przerąbane, ale dobra, poradzimy sobie. Pyrocitor jest bardzo dobrą bronią, tylko że no ta gra ma to do siebie, że w przeciwieństwie do późniejszych gier serii nie można tak, wspomniałem to słowo w ostatnim odcinku, strajfować. Strajfować to znaczy zablokować Ratcheta, żeby chodził tylko na lewo i na prawo, żeby nie chodził o tak, tylko że jak robimy o tak, że ruszamy się w lewo i w prawo, to ciągle jest zwrócony w przód i skupiony na celu tak naprawdę. I to się właśnie robi touchpadem na PS Vicie, co jest mega niewygodne, bo to jest funkcja, którą używacie bardzo często. Można mówić, że nie mieli takiej opcji za bardzo, no ale mogli na przykład na touchpada przypisać coś takiego. O, widok z pierwszej osoby. Myślę, że nikt by się nie obraził, tylko by trochę to pewnie wkurzało, jakby to ludzie przez przypadek wywoływali. No cóż, lepsze to niż strafing na panelu. No ale postawili trochę na chamską emulację, bo przyciski R2 i L2 ogólnie są emulowane poprzez touchpad, a właśnie strafuje się LM2 i RM2. Więc no. W jedynce też tak jest na PS Vita, że jak są przyciski L2 i R2, to one są po prostu emulowane przez to. Tutaj jak widzicie też mamy złotą śrubkę i ja, jak mówiłem, nie będę ich zbierał, zbiorę je na odcinku bonusowym. Taki mam plan, tak jak zresztą na ostatnim let's playu, z tym, że na tym let's playu nie zbieram niczego, w sensie żadnej skrzynki nie zbieram, boże skrzynki, tak, żadnej skrzynki nie zbieraj, powodzenia z przejściem gry. Nie zbieram żadnej złotej śrubki, żadnego skill pointa, ja to zostawiam na później, żeby to ładniej wyglądało wtedy. Ale jeśli na przykład w miejscu, gdzie jest złota śrubka, są skrzynki, to ja jak najbardziej chętnie się tam przejdę i porozwalam te wszystkie skrzynki, bo no cóż, no to warto po prostu. Dobra, teraz sobie skoczymy tutaj na górę. Jest tutaj trochę śrubek. Staram się zdobyć jak najwięcej śrubek, bo wiecie, za śrubki kupimy sobie fajne bronie i będzie nam trochę łatwiej przejść grę, wasz Seba nie będzie tak rage'ował. Bardzo satysfakcjonująca rzecz do robienia. Dobra. Ale w ogóle pewnie ludzie, którzy grali w późniejsze serie, późniejsze gry Ratcheta i nie grali w to, to na pewno zauważycie, że jedynka ma totalnie inną ekonomię i właśnie ludzie dlatego na to narzekają, że jak zbieracie śrubki, to w innych grach tysiące macie tak o tak. No a w tej grze jest taki problem, że jak zbieracie sobie tysiące, no to no widzicie zresztą, mam 2000. W sumie przez całe dwa odcinki zebrałem bodajże 5000 śrubek, a no będę niedługo już grał prawie godzinę. Nie no, nie aż tak, bo w sumie tamten tak prawie pół godziny, no coś takiego, no wiecie na pewno, o co mi chodzi. Dobra. Na razie jeszcze ani razu nie zginąłem, zobaczymy, ile bez deda wytrzymam. Dobra, nie kuśmy losu, może co? Może tak lepiej, wiecie, lepiej nie kusić losu tak serio, bo prawie właśnie zginąłem przez to, co powiedziałem, więc może lepiej nie mówmy takich rzeczy. Czy ja spadłem? Mam nadzieję, że nie. Ale tak, jak widzieliście, na końcu pociągu był infobot. O, jest Ratchet, ledwie zipie. Tak, mamy tam kolejnego infobota, zaraz go sobie weźmiemy, tylko najpierw oczywiście skrzynki. Tak, dobra. Tylko jeszcze ten gościu z minami. Dobra, i już. Jeszcze śrubeczek trochę. Okej. No, już, dobra, już bierzemy, już nie przeciągam.
Greetings, Executive Chairman Drek.
Dispense with the pleasantries, Lieutenant. My sources tell me you're behind schedule. You must prepare this planet to be harvested for our new world.
Yes, sir. As you can see, everything is moving along as planned.
I'm counting on you, Lieutenant. And as your former commander can tell you, I don't take disappointment well.
Yes, sir. I won't fail.
Drek is destroying yet another planet.
Yeah, but if that's the kind of help he's getting, I don't think we have anything to worry about.
You should not underestimate Chairman Drek. He is quite dangerous. We must find Captain Qwark.
Look, that lieutenant doesn't seem so tough. Let's take him out ourselves.
Perhaps we can persuade the lieutenant to tell us where Drek is.
<laughs> Now you're talking.
Tak, planeta Eudora, widzicie? Tak oto, bez żadnego backtrackingu, przez to, że poszedłem najpierw na planetę Kerwan, ukończyliśmy wszystkie misje na planecie Kerwan. Na następną planetę, jaką będziemy szli, to będzie planeta Aridia, zanim pójdziemy właśnie na Eudorę. Także no, moi drodzy, fajnie. Drugi odcinek, skończyliśmy drugą planetę. Faktycznie może planeta na odcinek. Może faktycznie jest coś takiego do osiągnięcia, może z drobnymi wyjątkami oczywiście. Ale tak, ja już się myślę z tego miejsca z wami pożegnam i cóż, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w następnym. Cześć!